Ciesząca oko wyremontowana łazienka ma zazwyczaj ukryte instalacje, dzięki którym woda płynie spod prysznica, znika w odpływie umywalki i gromadzi się w rezerwuarze toalety. Wszystkie te ukryte pod glazurą czy terakotą instalacje montuje w pierwszym etapie remontu specjalista monter sieci i instalacji sanitarnych. Piotr Konarski jest monterem urządzeń sanitarnych w firmie Sanitech Koło.
Wykonuję tutaj montaż urządzeń sanitarnych, czyli wanien, umywalek, sedesów, baterii.
Ten zawód od pięciu lat wykonuje także Andrzej Koprowicz.
Pracowałem w F S O, były zwolnienia grupowe, a że z Piotrem y, mieszkaliśmy w tym samym bloku, to poszedłem do niego, zaproponował mi właśnie pracę. No i tak to się zaczęło i, i do tej pory się kręci.
Montażem urządzeń sanitarnych zajmuje się także Andrzej Zając. Wcześniej zajmował się remontami.
Robiłem łazienki, no to prosiłem kolegów, żeby przyjechali. Ale jak nie mają czasu, no to w końcu powiedzieli, żebym sam sobie kupił zgrzewarkę i sam sobie przerabiał. No.
Monter sieci i instalacji sanitarnych wykonuje montaż i remonty sieci oraz instalacji wodociągowych, kanalizacyjnych, gazowych, sieci i węzłów ciepłowniczych oraz instalacji grzewczych, wentylacyjnych i klimatyzacyjnych. Monter wykonuje instalację na podstawie projektu przygotowanego przez architekta wnętrz bądź, jeśli takiego nie ma, bezpośrednio na życzenie klienta. Jako fachowiec sugeruje wtedy najlepsze możliwe materiały i rozwiązania.
Wtedy trzeba się trochę spiąć, bo trzeba wyczuć klienta, no, że, znaczy co on, co on potrzebuje, no i trzeba też z nim cały czas prowadzić dialog w tym kierunku.
Przychodzi się do lokalu, do klienta, to się ustala, gdzie co ma być, gdzie umywalka, gdzie wanna, gdzie podłączenie do pralki. I w tym momencie zaczynamy rozmierzać wszystko, żeby pociągnąć tam rury hydrauliczne, łącznie z odpływem.
Wielu instalatorów przyjmuje zlecenia wyremontowania łazienki od podstaw, włącznie z kładzeniem glazury i malowaniem. Dokładność to słowo odmieniane przez wszystkie przypadki przez wykonujących ten zawód. Niedokładne wykonanie instalacji może prowadzić do skuwania glazury i ponownego remontu łazienki czy kuchni.
Wściekłość i pretensje finansowe klienta są w takim przypadku gwarantowane.
Nie można być nerwowym, no bo nie można, prawda, kluczami rzucać, i, no bo to jest bez sensu, bo można komuś krzywdę zrobić i sobie, prawda, bo jeżeli się przykręca sedes czy tam miskę stojącą i ktoś się zdenerwuje, upadnie czy coś, to wtedy jest problem.
Monter sieci i instalacji sanitarnych musi łączyć w sobie umiejętności hydraulika, budowlańca, glazurnika, a nieraz i malarza. To nie jest czysta praca. Wiercenie, kucie w ścianach, przecinanie płytek z pewnością pozostawią ślady na rękach i ubraniu. Monterzy pracują zwykle osiem godzin, choć przyjmujący zlecenia od klientów indywidualnych mogą mieć nielimitowany czas pracy. Jeśli pracuje się w domu klienta, trzeba się dostosować do jego trybu dnia. Praski hydrauliczne, giętarki, zgrzewarki, lutownice, narzędzia do obróbki rur, palniki do cięcia to podstawowe narzędzia, którymi posługuje się monter sieci i instalacji sanitarnych.
Trzeba być takim uniwersalnym. Ja mam no, szereg, no, bo trzeba mieć do cięcia, załóżmy, płytek, bo coś trzeba tam przyciąć, do cięcia metalu narzędzi, narzędzie, do, do, do wkręcania to są najważniejsze. Jakieś dobrej jakości wiertła, bo to jest z reguły glazura, szkło. No, no praktycznie to używamy narzędzi no, szerokiego zastosowania. No. Nawet do drewna nieraz są potrzebne.
Najpewniejszą drogą otrzymywania zleceń przez montera jest polecanie sobie jego usług przez kolejnych klientów. Dlatego jest takie ważne, by każdą pracę wykonywać solidnie.
Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby nie dogrzać rurki i nie, nie, nie zatkać rurki. No. To jest tak już właśnie ten, ale to człowiek zawsze próbę robi po to, żeby samemu być pewnym, żeby później nie było coś, bo trzeba później przyjechać za darmo dalej pracować. No to jest bez sensu.
Dobrze i estetycznie wykonana instalacja daje monterowi dużo satysfakcji.
Po zakończeniu takiej pracy y, związanej właśnie z montażem, y, no jest satysfakcja, że się zrobiło coś, coś, co wygląda ładnie i komuś będzie służyć.